Witajcie po dłuższej przerwie. Muszę przyznać, że byłem dość mocno chory. Zarażono mnie tym wirusem, koronawirusem i przez długi czas w ogóle nie miałem głosu, tak nawet, tak prawdę mówiąc. No w ogóle to, że wyszedłem, to tylko dzięki nanotechnologii deperhatora. Zostałem zarażony przez jednego z uczestników zlotów różnego typu. <clears throat> Był między innymi w Starym Oleśnie. Facet jest inwalidą, ale okazuje się, że jest bardzo agresywny na spotkanie. No to moja wina, bo ja się z nim mówiłem, chciałem się spotkać, myślałem, że facet jest w porządku. No i dał mi tam wahadełko jakiegoś tam kryształu, ono się okazało, było skażone, wrzuciłem je, ale i tak oberwałem. No, dzięki deperhatorowi wyszedłem, trwało to długo, kolega mój jeszcze bardziej cierpiał do tego stopnia, że nie mógł oddychać. No ale to nie jest temat na dzisiaj. Może o koronawirusie jeszcze powiemy kiedyś, jak z tego wyjść, bo jest zagrożenie cały czas, zresztą puścili nowy wirus w tej chwili. O wirusie innym razem. Tym razem powiem o tym, co się dzieje <clears throat> w ogóle. Mój profil na Facebooku jest bardzo mocno blokowany, tylko 4% możliwych odbiorców to dostaje, potencjalnych. Dlatego chciałem uruchomić tu po prostu przez YouTube'a informację o tym, że są nowe wersje deperhatorów, że można do mnie pisać na monitorpolski@yahoo.com w tej sprawie. Osobiste kosztują po 900 zł, XL 2400 jak poprzednio. Przy czym będę robił modele teraz na 12 V tych osobistych, będą kosztować około 100 zł drożej z uwagi na zasilacz i kilka specjalnych elementów, które dostaną dodatkowych. Będą równie skuteczne jak tamte, tylko że będzie można je używać również w samochodzie. Są o wiele razy skuteczniejsze w tej chwili niż poprzednie modele, co nie znaczy, że poprzednie są złe, są bardzo dobre, natomiast te są jeszcze lepsze. No i tak wspomniałem na Facebooku, jeżeli mi sytuacja finansowa pozwoli, to tym ludziom, którzy kupili ode mnie, uczciwym ludziom, którzy kupili ode mnie deperhatory, kiedyś, może w niedalekiej przyszłości, będę mógł zrobić upgrade za cenę części, może tam niewielką cenę za wysyłkę, po prostu o wiele taniej. No i tym osobom, które mi pomagały do tej pory finansowo, obiecuję, że kiedyś się zrewanżuję. Naprawdę dostaniecie bardzo duże zniżki i postaram się kiedyś te modele dla Was zrobić. Bardzo dziękuję tym, co mnie wspomagają. Dzięki Wam w ogóle, że tak powiem, funkcjonuję. Szczególnie kilku osobom, które bezpośrednio pomagają i duchowo, i finansowo, i mnie wspierają. Nie będę na nazwisk wymieniał. Tak prawdę mówiąc, to by już mi dawno nie było, gdyby nie ci ludzie. A teraz tak, co się dzieje w tym momencie? Ja wiem, że są jakieś informacje o Plejadianach, pierdu, pierdu, federacja. Nie, nie, według mnie tego nie ma. To jest zmyła. O tym, kto te zmyły wprowadza, to powiem na końcu. Ważną informację, ostrzeżenie. Natomiast dzisiaj Powiem na początku o tym, co się stało ostatnio. Program ochronny, który działa, o którym mówiłem w innym odcinku, dzisiaj się nie będę rozpowiadał, w każdym razie on tworzy kopię ziemi, tam przynosi kopię ziemi, kopię nas tworzy na tych ziemiach. Być może są to nie tylko kopie całej ziemi, ale też całego wszechświata. Jest to bardzo, bardzo zaawansowana technologia, niewyobrażalna dla nas, ale to jest. To funkcjonuje i to funkcjonuje na zasadzie tworzenia kreacji z niższych poziomów subatomowych, dlatego my tego nie pojmiemy tak za bardzo, jak to jest tworzone. Po prostu są przesuwane atomy i tworzone są w bardzo szybkim tempie obiekty materialne. Co zresztą potwierdzają doniesienia z Bliskiego Wschodu, gdzie mędrcy potrafią zmaterializować pewne rzeczy. Właśnie to tak się odbywa, za pomocą kreacji przez nanomaszyny. No i poprzez ten program udało się usunąć bardzo dużą ilość niebezpiecznych osób. To nie znaczy, że jest ok, bo to jest jak szarańcza, jest znacznie gorzej. Osób, które są wrogie ludzkości, które działały przez lata, tysiące lat, nawet miliony lat, niszcząc nas. I ten program wejdzie za 3 dni w kolejne stadium, bardziej zaawansowane, bardziej agresywne. Dlatego ta informacja dla tych, którzy się jeszcze wahają, są po drugiej stronie. Nie wahajcie się, bo jest ryzyko, że zostaniecie usunięci. Zaraz powiem dlaczego. Według informacji, które przed chwilką sprawdziłem wahadełkiem i proszę o potwierdzenie, w ciągu ostatniego czasu, a to jest w ciągu dosłownie <clears throat> półtora miesiąca ostatniego, na Ziemi usunięto ponad 2700 kolaborantów. Ludzi, którzy współpracują z bardzo starymi istotami, które najechały Ziemię, które <clears throat> prowadzą masowaną akcję wyniszczenia płci, stworzenia jednej płci, jednopłciowców, atakują szczególnie kobiety, ale też mężczyzn. <clears throat> Jest to biologia obca dla nas. Oni najechali naszą rzeczywistość innej rzeczywistości za pomocą hologramów. Technologia niesamowita, no ale mamy technologię obronną, którą są nasze dusze i ten program ochronny właśnie. Program ochronny usunął 2700 kolaborantów, w Polsce ponad 590. 34% tych usuniętych to jest Unia Europejska, 20% to jest USA. Z ważnych osób, które zostały usunięte na ziemi, to jest Soros, który <clears throat> żył w jednym wcieleniu 46 tysięcy lat, a drugi to Elon Musk, który żył 79 tysięcy lat. Oni są. Oni są, ciała ich są, tylko że nie są już wrogie. One są sterowane sztuczną inteligencją, za jakiś czas zostaną zniszczone. To o czym mówił Keshe kiedyś.
Będą mieć problemy różnego typu i tak dalej. Będą się zachowywać prawdopodobnie podobnie do tego, jak się zachowywały, z tym, że jak to się dokładniej przyjrzy, no to będzie zachowanie bardziej automatyczne. Czyli Sorosa i Muska nie ma, dwóch głównych tutaj. Z tego co widzę, 34% w Unii Europejskiej zniknęło, nazwiska w tej chwili nie szukałem dokładnie, w Polsce poszukałem. 20% tych, co zostało usunięte, to jest USA. No i Polska 590 osób, a reszta to pozostałe części świata. Też nie jestem w stanie tego wszystkiego zbadać dokładnie. W Polsce, kto zniknął w Polsce? Mówię, są ciała, wyglądają jak ludzie, zachowują się jak poprzednio, prawie, ale nie są już szkodliwi. Nie mają świadomości. Świadomość została przeniesiona w inne byty, prawdopodobnie zwierzęta. Nie ma Donalda Tuska, nie ma Ewy Kopacz, nie ma Jacka Rostowskiego. Tusk miał 2,5 tysiąca lat w jednym cieniu, Kopacz miała 2,4 tysiąca lat. Rostowski Jacek miał 3200 lat. Jerzy Urban miał 7000 lat. Zresztą to było widać po twarzy. To była zmieniona twarz. To już nie była twarz homo sapiens, tylko jakiś tam homo, <clears throat> no, sapiens, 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 nie wiem jak to nazwać. W każdym razie inną twarz miał, no widzieliśmy sami. Krystyna Loska, o dziwo znalazłem, ta prezenterka z komuny. Nie wiem, czy to jest prawda, miała 2,4 tysiąca lat, bardzo ważną rolę pełniła. Beata Kempa z PiSu, 2,9 tysiąca lat. Henryk Wujec, znamy go z opozycji, 4700 lat. Kamiński, szef ABW, młodszy, 680 lat. Jan Rulewski, również Solidarności, 1250 lat. Oni zniknęli. Zniknęło 248 pracowników policji i służb, 250 wojskowych, od pułkownika wzwyż, 18 posłów, 8 senatorów. No i co ważne z mojego punktu widzenia, że tak powiem, bo pewni moi znajomi znikają, tylko to jest już proces inny, prawdopodobnie to my ich usuwamy. Nie program ochrony, tylko my, bo jesteśmy atakowani przez nich. Jak wiecie, ja jestem poszukiwany. Moja cała rodzina w cudzysłowie chce, prawie cała chce, żebym do psychiatryka trafił, żebym ewentualnie był usunięty, bo stoję na drodze klonowania ich ponownego, prawda? Co nigdy nie nastąpi. O tym już mówiłem, powiem jeszcze raz, już jakiś samochód mi tu krąży. Dobra, jestem w pobliżu czakramu, także rozpierdalam każdego. Znaczy nie ja, tylko ten czakram, bardzo silny czakram w okolicy Kielc. Jak ktoś jest zainteresowany miejscami, gdzie są czakramy, gdzie można się przenosić, gdzie można bezpiecznie mieszkać, to służę informacją, nie będzie bezpłatna. Ale o tym też osobny odcinek nagram. Dlatego, że koniec z tą bezpłatnością. Słuchajcie, ja nie mogę. Ja jestem w takiej sytuacji, że ja musiałem kraść benzynę. Mówię, ci, którzy mi pomogli, bardzo dziękuję. Ale jest wiele osób, które mają naprawdę duże pieniądze i zgrywają biednych. Pytają się mnie na Facebooku, czy coś na raty może być. A ja sprawdzam, a ten facet ma setki milionów na koncie. Draństwo po prostu. Słuchajcie, według mnie, i mam potwierdzone to od wielu innych osób, między innymi od tych, którzy widzą aurę, Mam to w postaci zrzuconej.
Marty Jakubek nie ma. Tej, którą promowałem tak z Kwantekiem, która miała dzięki temu dużo klientów. Tak, czuję się winny, bo nie byłem w stanie wtedy jej zweryfikować. Nie wszystko mi się z nią podobało. Ona próbowała mnie w jakiś tam sposób... Zresztą to była moja przyjaciółka, mogę powiedzieć. Chodziłem z nią na obiady i tak dalej. Bardzo ją lubiłem. Ale to nie był mój typ urody. Po prostu czułem coś takiego po prostu tam, no... Coś, co mnie nie pociągało. A to występuje w przypadku kobiet, które żyją bardzo długo. Które są już częściowo mężczyznami. Częściowo zmiana płci następuje. U Marty to było ponad 500 lat. Z tego, co widzę. Więc tam były pewne zmiany. Ona zresztą była <clears throat> żoną Maria, tego takiego stalinowskiego bandyty. Już sobie teraz zapomniałem, nieważne. <clears throat> Stalinowca. Tak mi wyszło. Słuchajcie, nie ma doktora Zbigniewa Kękusia. Po prostu go nie widzę. Aha, jeszcze odnośnie Marty, to mi wyszło, że 70 ofiar mordów rytualnych, w 40% była kapłanką, więc jeśli to jest prawda, no to by to tłumaczyło, dlaczego została usunięta. Zbigniew Kękuś, którego tak lubiłem, którego tak promowałem, który nadal będzie występował, tylko to nie będzie bez świadomości. Bo wychodzi mi, że miał 27 ofiar na koncie, z czego miał 12 ofiar było <clears throat> jego autorstwa, czyli brał udział w orgiach, ale 12 osób sam dla własnej energii zabił. Może wspólnie z kimś tam, ale no fakt jest faktem, że jeżeli coś takiego ma miejsce, to nie ma możliwości obrony takiej osoby. Nie ma możliwości. Dusza musi przejść jeszcze raz swój cykl rozwojowy od, nie wiem, czy on jest małpą, od małpy, tak. Marta niżej. Nie ma Piotra Rybaka, tego, który podpalił kukłę Żyda słynnego, prawda? Też pokazało mi, że też uczestniczył w mordach rytualnych. 80 ofiar ogólnie, z czego sam ponad 30 zaszlachtował, tak mi pokazuje. Wahadełko. No i najgorszy z nich, z tego, co mi pokazuje Wahadełko. Mówię, mogę się mylić, ja nie widzę ich aur. Proszę o potwierdzenie. Jest to temat hipotetyczny, jeszcze raz mówię. Zbigniewa Potockiego nie ma, który był kapłanem. 568 ofiar na koncie, 569 ofiar na koncie, z czego osobiście ponad 50%. No i na koniec ta informacja, o której mówiłem, którą zamieściłem na Facebooku. Wszystkich kolaborantów Mam informację dla wszystkich kolaborantów, którzy pracują dla tamtych, którzy sieją dezinformację w mediach społecznościowych, na Facebooku, na YouTubie, w innych tam formach, gazetki, nie gazetki, pierdu, pierdu. Ja nie mówię o mediach komercyjnych i publicznych, one będą osobno załatwiane, że tak powiem, przez ten program ochronny, ale informacja jest taka, że macie 2 tygodnie od usłyszenia tej informacji na zaniechanie tego. Jeżeli nie, to program ochronny was przeniesie na inną kopię ziemi, nawet tego nie poczujecie, waszą świadomość, i będziecie tam testowani. I jeżeli ktoś nie przejdzie testów, to znika. Tak jak ci, co wyżej wspomniałem. Znika. Tu nie ma zmiłuj się. Zresztą dostałem od osoby sympatyzującej ze mną właśnie, że jeżeli tak ma być, to niech będzie to oczyszczenie. Ja też tak uważam. Chociaż no, nie czuję się zbyt komfortowo z tymi informacjami, bo lubiłem te osoby. Poza Potockim, którego nie znałem za bardzo, lubiłem te osoby. Tak. Mogli być ludźmi, tylko że gdzieś się dali ponieść, gdzieś rysa na duszy była. I to samo dotyczy w tej chwili tych ludzi, którzy sieją dezinformacje, wprowadzają błąd za pieniądze lub nie za pieniądze. Janku, mówię do Janka Taratajcio, przestań pierdolić głupoty. Zajmij się nauką z powrotem. Naprawdę. U ciebie zagrożenie jest rzędu 90 paru procent. To samo Danusia. Nie chcielibyśmy ciebie stracić. Nikogo nie zabiłeś. Teraz program będzie usuwał tych, którzy nawet nikogo nie zabili. Za opóźnianie procesu oczyszczania. Nie wolno tego robić. Nie wolno. Janusz Zagórski, nie wolno tego robić. Kawał roboty dobrej zrobiliście. Sorry, muszę takie rzeczy powiedzieć. Może powiem jeszcze dokładniej. Dziękuję za uwagę.